Krótki filmik na temat tego, czy mikser może wpływać na wymieszanie kleju oraz wytrzymałość. Oraz dodatkowo robimy tutaj test, to jest taki wstępny bardzo test, który nam powie, co trzeba z daną powierzchnią zrobić. Mamy tutaj blachę surową, z tym, że ona jest, tak jak widzicie, taka lekko patynowana, to jest jakaś forma zabezpieczenia przed rdzą. Na pewno się tam znajdą osoby, które będą wiedzieć, co to jest. My nie dostaliśmy na razie informacji, ponieważ mamy tylko kilka próbek. Zrobienie wstępnego testu, jak się zachowuje w ogóle klej. Tutaj będziemy kleić to SA1, a przy okazji sobie robimy taki test podobnych mikserów. To jest standardowy, 16-elementowy kwadratowy. Tutaj mamy także 16 elementów, tylko węższy, czyli tu jest 0,4, a tu 0,5, czyli to jest tak naprawdę ten mikser to jest odpowiednik tego kwadratowego, z tym, że tutaj bardziej patrzymy <clears throat> na to, jak będzie się zachowywał na powierzchni i głównie na tym materiale. Dobra, czyli najpierw weźmiemy tą pozycję wyjściową, czyli ten właściwy. Tu jest akurat powierzchnia malowana proszkowo. On jest, tutaj nie ma problemu, ale tylko z ciekawości zobaczymy, czy wszystko ok. No, nie ma problemu z trzymaniem. Dobra, i teraz zobaczymy, co z tą blachą. To zaraz będziemy musieli wziąć chyba dziwna sprawa, ponieważ ta patyna, ta warstwa tego zabezpieczenia teoretycznie nie powinna tutaj aż być tak mocna, ale trzeba przyznać, że się okazuje, że prawdopodobnie nie będzie potrzeby zrywania jej, jeżeli jest rzeczywiście ta jakość utrzymana na jakiejś całej produkcji, całej serii, to Nie ma problemu z tym, że nie trzyma. I klej. Nie ma problemu z klejem oraz nie ma problemu z tą warstwą, chociaż zrobimy pewnie później testy, żeby zobaczyć, czy jednak w laboratorium na zrywanie nie ma różnicy. To też się okaże. Dobra, weźmiemy teraz krótszy mikser, to znaczy nie tyle krótszy, znaczy krótszy, ale mniejszy, tutaj 0,4, ale też 16 elementów. Nie ma problemu z tym, że coś się dzieje na tej powierzchni, znaczy też z klejem. To bierzemy. Tutaj także nie ma problemu ani z klejeniem, to znaczy ani z trzymaniem do powierzchni. Kolejna próbka wychodzi na to, że ta powierzchnia jest no naprawdę dobra, będzie wystarczyło odtłuszczenie powierzchni. I tutaj mamy mniejsze próbki tych dwóch stali. No tutaj powinno w końcu pójść prościej. Mamy mniejszą powierzchnię, 16-elementowy odpowiednik tego kwadratowego, czyli nie ma problemu. Dobra. Na tej mniejszej może coś tu zauważymy w końcu, czy ta... O, jednak, no nie, tutaj zostało źle nałożone przez osobę, która robiła tą próbkę. Zobaczcie, że mimo... A nie, chwileczkę, pomyłka z mojej strony. Zaraz Jednak ta patyna, zobaczymy, czy ta wytrzymałość jest, znaczy będzie potrzebna, ale zobaczcie, tutaj ze względu na tą większą jednak powierzchnię, około z 1,5 raza, bo mamy na takim kawałku klejone. Tutaj, jak widzicie, tam gdzie z jednej strony ta patyna odeszła, zobaczcie, tutaj jest ta patyna, a tu został surowy metal. Tutaj oderwał się sam klej, znaczy sam klej już tutaj puścił na tym kawałku, ale no na większości jest oderwana ta patyna. Musimy dostać więcej próbek i mamy jeszcze te próbki tutaj, nie wiem, czy są z innej partii produkcyjnej, bo ten metal to jest stal właśnie z tą patyną, którą dostaliśmy głównie do testów. Ten test miksera to był tylko taki dodatek, że tak powiem. Musimy wykonać i się skontaktować z producentem, czy to jest różna produkcja, czy ta sama, i wtedy kolejne testy zrobić, czy jest problem po prostu z jakością nakładania tej patyny w elementach produkcyjnych, w sensie z partii na partię, czy po prostu i tak przy klejeniu bezpieczniej producent będzie zalecał, żeby tą patynę jednak na tym kawałku zdjąć, jeżeli będzie potrzebna bardzo duża wytrzymałość.